Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten niedzielny wieczór. Słuchajcie, dzisiaj będzie vlog taki, powiedziałbym, z własnego doświadczenia, krótki, myślę, że zwięzły na temat. Ale na początku, słuchajcie, bo wiem, że dużo z was ogląda vlogi, więc w linku będziecie mieli link do aplikacji, właściwie wtyczki do Firefoxa i do Chroma z moimi filmami, żebyście byli na bieżąco, więc jeżeli chcecie ją sobie zainstalować, możecie ją dodać, ona was powiadomi. Nawet jak macie wyłączoną przeglądarkę, chociaż nie wiem, jak to działa na Firefoxie, bo na Chromie to wiem, że działa. Aplikacja powiadamia was, że o danej, znaczy, że teraz właśnie film został przesłany, bądź tam z jakimś małym opóźnieniem, nie wiem, nawet tego nie testowałem. Znaczy testowałem, ale chyba tam jest jakieś opóźnienie parę minut. <clears throat> Ale przynajmniej będziecie na bieżąco. No. Dobra, także to tyle z takich spraw bardziej organizacyjnych. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym porozmawiać odnośnie Windowsa i jego legalności. Słuchajcie, jeżeli dobrze wiecie, na Allegro można kupić klucze, czy tam na G2A i innych stronach <laughs> można kupić klucze już za 50 zł, czy tam nawet za 45 ostatnio widziałem. Słuchajcie, ja taki klucz kupiłem w październiku zeszłego roku za 55 zł. I nie tylko ja, bo wiem, że dużo osób je kupowało właśnie w jakichś takich tańszych cenach, na przykład, nie wiem, 60 zł, 70 zł, różnie to bywa. Ale słuchajcie, ja zważywszy, że robiłem format, no to klucz oczywiście miałem, no i wiecie, już zainstalowałem Windowsa, wszystko w porządku. Ogólnie jak pobieracie, słuchajcie, Windowsa, to tam jest taka opcja, że od razu wpisujecie klucz, że klucz jest prawidłowy, super pięknie, ładnie, Windows wam się pobiera, później go instalujecie z pendrive'a, tak jak ja, bo nie mam wersji pudełkowej, tylko właśnie pobieraną, tam 3 giga chyba się pobiera na pendrive'a, cyk, i szybko się dosyć Windows 8 oczywiście instaluje. Ale co się okazało? Po zainstalowaniu, gdy Wojtuś chce pobierać aktualizację, chociaż nawet jeżeli nie macie aktywnego Windowsa, tudzież może nie tyle zaktualizowanego, zarejestrowanego, może tak, to i tak możecie pobierać aktualizacje i wszystkie inne rzeczy, ale jest część funkcji poblokowana. I do tego też zmierzam. Aktualizację pobierzecie oczywiście normalnie, wszystko poinstalujecie, bla bla bla, bla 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 bla, ale co jakieś 20-30 minut, nie no, może przesadziłem, tak co godzinę powiedzmy to chyba było, chociaż w sumie nawet nie wiem, chyba często mi to wywalało. Nie wiem, tak pół godziny, godzinę, wywala wam <coughs> niebieski ekran, znaczy nie blue screen, tylko niebieski ekran, aktywuj system Windows, no może z tej strony, aktywuj system Windows, przejdź do ustawień. Przechodzicie do ustawień i tam wam macie albo kupić klucz, albo wpisać nowy klucz produktu. Więc tak to wychodzi, jeżeli Windows jest pobrany, niezarejestrowany, niespiracony i tak dalej, i tak dalej. To jest strasznie denerwujące. I co się okazało? Znaczy właściwie już chyba wiecie, co się okazało. <clears throat> Słuchajcie, no mój klucz okazał się na licencji DreamSpark. DreamSpark. Licencja DreamSpark jest to jakby to powiedzieć, przeznaczona dla studentów uczelni, czyli no nie za bardzo wiem jak to, ja rozmawiałem w ogóle, bo wiecie, no klucz nie działa, zablokowany i tak dalej, i tak dalej, więc zadzwoniłem na infolinię Microsoftu. Rozmawiałem chyba 15 minut z taką panią, pozdrawiam, jeżeli mnie ogląda, <laughs> ale przyjemna rozmowa. I wiecie, no dzwonię w takiej sprawie, że klucz został, prawda, tutaj <clears throat> zablokowany, nie mogę nic zrobić. No i co się okazało? Tam wiecie, jak jest ta weryfikacja taka telefoniczna czasami, że musicie podać taki blok, tam chyba 9 bloków po 6 czy 7 cyfr. No to ja tej pani to przedyktowałem. I co się okazało? Okazało się właśnie, że to jest Windows na licencji DreamSpark, która, uwaga, nie może być pod żadnym pozorem sprzedawana. Więc jednym słowem, typu, którego to kupowałem, no robi to nielegalnie, tak? Ja już co prawda to zgłosiłem na stronie Microsoftu, bo tak mi pani powiedziała. Zastanawiam się, nie no, na policję tego nie będę zgłaszać, bo to będzie bez sensu, ale na stronie Microsoftu już to zgłosiłem. Także, no jeżeli taka sytuacja Was spotka, to na przykład kupiliście klucz, możecie to zgłosić i wtedy Microsoft, nie wiem co on tam robi, ale nie interesuje już mnie to w chwili obecnej. Na szczęście co się okazało? Napisałem do tego typa z Allegro, napisałem mu wprost, że sprzedaję używane klucze, bo okazało się, że ten klucz był używany już wcześniej, zanim ja go kupiłem i był używany dwukrotnie podczas tego, jak ja go miałem aktywowanego, chociaż ja go aktywowałem też dwukrotnie na początku, w październiku, bo to chyba było, wiecie co, tak, że zainstalowałem ósemkę i za jakiś tydzień musiałem ją zainstalować ponownie na innym dysku. I tu wtedy był błąd, bo jakbym zostawił to tak jak jest, to myślę, że nie miałbym teraz problemów z nagraniami, ale teraz no cóż. Więc teraz już jest tak zainstalowane, że jest ok. Pamiętajcie, żeby system instalować zawsze na szybszym dysku. I gry. No, wtedy wam będą działać naprawdę, naprawdę lepiej. No i wiecie, no ja to tak zrobiłem, no i dobra, no. <clears throat> No i przyszło co do czego tydzień temu, nie, no w zeszłym tygodniu, nie, w tym tygodniu. Instaluję tego Windowsa, bach, trach, bach, klucz jest spieprzony, nie? No dobra, no to wiecie, napisałem do tego typa i mu właśnie mówię, że sprzedaję nieużywane, znaczy, że używane klucze, że są z nim problemy i tak dalej, i tak dalej. Co teraz mi zrobi? Znaczy, wiecie, co z tym fantem zrobi? No to on mi napisał, że przepraszam, tutaj zeszło nieporozumienie, ale zważywszy, że kupował pan jakoś dawno, skontaktować się z dystrybutorem będzie ciężko i nie wiadomo, co z tym zrobić, dlatego zaproponował mi zwrot pieniędzy. No ja, wiecie, mówię, dobra, no to biorę już ten zwrot pieniędzy, tam 55 zł mi przelał jeszcze tego samego dnia, bo to w tym samym banku. No i co dalej? Oczywiście spojrzałem na Allegro, żeby było śmieszniej, ten facet to była firma.
Taki myk. To już w ogóle dla mnie jest totalne nieporozumienie. <clears throat> No i wiecie, pierw spojrzałem na Allegro, spojrzałem na Ceneo i tak dalej, ale kurna patrzę, a te Windowsy Pro, taką jaką ja mam wersję, kosztują po 500-600 zł, takie już naprawdę certyfikowane przez sklep Microsoftu. Tam wyczaiłem jednego za 150, ale to też było takie jakieś dziwne źródło, bo wchodząc na stronę Microsoftu możecie sprawdzić sobie, czy dany sklep z nimi współpracuje, czy jest ich partnerem i wtedy macie stuprocentową pewność, że system będzie sprawny. No niestety tej firmy nie było, więc mówię, dobra, nie będę już ryzykować, bo znowu mnie, wiecie, wycyckają, po pół roku napiszę, no tutaj miałem chyba szczęście, że mi ten facet te pieniądze zwrócił, no bo wiecie, nawet nie musiałem mu tak na dobrą sprawę żadnych przesyłać potwierdzeń, czegoś w tym stylu. Ale chyba wiedział, o co chodzi, no bo no sorry, no kurczę, klucze za 55 zł do Windowsa 8, no raczej nie. Tak samo jest z G2A. Ja na przykład powiem wam szczerze, że na G2A można kupić fajne tytuły, ale ja powiedziałem sobie tak, nigdy nie kupię na G2A coś, co jest droższe niż 50 zł, naprawdę, bo jeżeli już na G2A kupować, to z reguły są jakieś promocje i to jest tam, wiecie, taniej, fajniej w ogóle. Chociaż tam można kupić jakąś, dokupić bodajże chyba za 2 zł, jakąś gwarancję, że klucz będzie poprawny. Jeżeli nie, to nie wiem, czy G2A wam oddaje kasę na przykład, czy coś w tym stylu, bo na Facebooku mi to wysłaliście i też kosztowało 90 zł około ten Windows, ale ja bym tego nie kupił. Ale co się okazało? Słuchajcie, pod koniec tej rozmowy z tą panią z Microsoftu, jak już powiedziałem jej co i jak, tam porozmawialiśmy jeszcze chwilę, zaproponowała mi, że Microsoft ma taki program dla studentów właśnie, nie wiem czy dla uczniów, takich zwykłych, wiecie, podstawówka, liceum, gimnazjum, ale dla studentów właśnie. I o co tutaj chodzi? Dostajecie oryginalnego Windowsa 8.1 Pro za 249 zł. Klucz. I wydaje mi się, że jak na oryginalnego Windowsa, gdzie pudełkowe wersje kosztują po 600-700 zł, a na stronie Microsoftu w ogóle chyba 1100, to to jest bardzo dobra promocja. No i wiecie, no dołożyłem tam te powiedzmy 200 zł, tak, no i kupiłem tego oryginalnego Windowsa od Microsoftu, żeby nie mieć, wiecie, większych po prostu problemów. Także słuchajcie, no to jest taka przestroga dla Was. Ja wiem, że większość z Was to i tak pewnie torrenty, Windows 8.1, Cracked, tak, i w ogóle, ale nie, dla mnie system musi być, dla mnie system to jest jedyna, może mogę mieć kurna wszystko spiracone, naprawdę wszystko, ale Windows musi być oryginalny. Sorry. Takie jest moje zdanie. No nie wiem, ja zawsze miałem oryginalnego Windowsa, chociaż nie, na początku XP-ka pamiętam, że nie miałem oryginalnego, ale później jak kupowałem nowy komputer, wiecie, taki z marketu, czy tam coś, jak właśnie mi rodzice kupowali, to już był wgrany, taki preinstalowany.
Także słuchajcie, no tak to działa. No ja chcę was może nie tyle co ostrzec, ale chcę was po prostu przestrzec przed tym, tak? Jeżeli już, o Jezus kochany, w telefonie milcz, au, przesunąłem. Także naprawdę musicie na to uważać, bo w internecie oszukać można bardzo łatwo. Ja tak jak mówię, ja miałem ten plus, że no po prostu facet mi kasy zwrócił, tak? Przeprosił i tak dalej, i tak dalej, więc zachował się, myślę, że bardzo dobrze. No i po prostu dołożyłem tą kasę i tą Windę kupiłem. Klucz mam, cały czas jest przypisany do mojego konta Microsoftu. A, no i jak nie macie zaktualizowanego Windowsa czy aktywowanego, to nie możecie się zalogować do live'a, nie macie synchronizacji. A niestety w moim przypadku jest to bardzo użyteczne, ponieważ ja mam telefon z Windowsem i wiecie, na przykład przesyłanie danych dla mnie z telefonu na komputer to jest chwila, moment, bo ja tylko robię udostępnij tutaj, udostępnij na tym PC-cie i automatycznie mi się pojawiają w moich dokumentach, więc to jest bardzo fajne i użyteczne. A często jest tak, że na przykład nie mam podłączonego kabla, nie chce mi się wyciągać, to tylko udostępnij polanie, to idzie i jest na kompie. Tak samo jak mogę sobie podłączyć pulpit zdalny przez oficjalną aplikację Microsoftu z telefonu, jak na przykład, nie wiem, leżę w łóżku, filmy mi się kończą renderować, ja oglądam jakiś serial, to wiecie, tylko cyk, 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 wrzucam na YouTube'a i dziękuję, idę spać. Tak to działa. Więc no to jest bardzo użyteczne i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajnie, że Microsoft coś takiego wprowadził. Tylko że jeżeli chcecie już kupić ewentualnie tego dla studentów, to musicie wysłać im potwierdzenie, że macie status studenta, ucznia. No nie wiem, naprawdę musicie poczytać. Ja, słuchajcie, przesłałem im skan mojej legitymacji z jednej i z drugiej strony, czyli pierwsza strona jaka uczelnia, tam dane, numer indeksu, PESEL i tak dalej. Natomiast druga to są te, wiecie, takie stempelki, jak są studenckie legitymacje, no teraz wam akurat nie pokażę. Albo wam pokażę. Już wam wyciągam i pokażę. Nie pokażę wam z przodu, ale zobaczcie. Tutaj macie takie, tutaj są takie odblaskowe naklejki. Nie wiem, czy to też powinienem zakryć, no nieważne. Tutaj są takie... No, czekajcie, zrobimy to w ten sposób, żebyście widzieli. O, tutaj jak widzicie są takie małe naklejeczki i to ważne, żeby to było widoczne na zdjęciu i oni już się tam tym zajmą. Z reguły tam, z tego co wyczytałem, trzeba czekać od 3 do 5 dni. Od 3 do 5 dni na to, żeby oni to, wiecie, zweryfikowali i żeby było wszystko w porządku. I ja na szczęście nie czekałem długo, bo zgłosiłem to chyba... Teraz wam nie powiem, wczoraj tego Windowsa chyba miałem. Tak, zgłosiłem to chyba albo w czwartek, albo w piątek. Tam mówią od 3 do 5 dni roboczych, ale już w sobotę rano dostałem maila, że już mogę zakupić, już jest wszystko zweryfikowane i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo sprawnie to idzie. No i tak, no i Windowsik już jest na szczęście wszystko w porządku. Więc no coś mi się tu robi. Także cóż, no tak to wygląda. Także słuchajcie, naprawdę, jeżeli już kupujecie Windowsa, jakieś programy, no czy może, no wiecie jak to jest w dzisiejszych czasach w Polsce, gdzie Windows kosztuje 600 zł, no kogo na to stać, jak zarabia, nie wiem, 1500. Ale na przykład, nie wiem, no jak jest sytuacja jakieś właśnie z jakimiś promocjami, trzeba tego szukać, ewentualnie jeżeli już kupujecie jakieś ten, to wiecie, na oficjalnych stronach programów, I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc no to jest taka mała przestroga dla mnie i ja już powiedziałem, że już nigdy, powiedzmy, nic z niezaufanego źródła nie kupię. Wolę dołożyć, mieć święty spokój, aniżeli się pieprzyć potem i mieć jakieś problemy. No, wiecie. A uciążliwe to jest, ja bym tego nie aktywował przez dłuższy czas, bo tam jest chyba, nie wiem, 30 czy 90 dni można mieć Windowsa niezarejestrowanego, tylko że wywalało mi, wiecie, ten ekran zarejestruj się podczas nagrywania. Raz robiłem test, to właśnie mi wywaliło i to mnie strasznie denerwowało. No więc już mówię, dobra, kupię tego Windowsa w cholerę i tak dalej, i tak dalej. No, rozgadałem się chyba dzisiaj bardziej niż wczoraj. Jutro zapraszam Was oczywiście na Lego Day. Przypominam Wam o aplikacji, ona jest tam na dole. A film, jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie oczywiście mój kanał. I napiszcie mi, co o tej sytuacji myślicie. Czy ten typek się zachował fajnie, dobrze? Nie wiem, czy może powinienem to jeszcze na policję zgłosić, no nie wiem, ale nie chcę mi się w to bawić, bo już zgłosiłem na stronie Microsoftu. I czy wy też mieliście jakieś takie przygody z, nie wiem, z kupnem aplikacji, czy z kupnem gier? No. Także to by było na tyle. Ja Wam życzę jeszcze miłej tej reszty niedzieli. Na dzisiaj to tyle. Jutro Lego Day. Pa, pa.